Cześć kochani, zapraszam Was na kolejną wyprawę do ogrodniczego. I tutaj już mamy piękne filodendrony. Piękny Birkin, którego kiedyś miałem, ale niestety nie wiem, co się stało, nie przeżył. Fajna roślina, ale jakoś mojego serca nie chce, no wiecie, wygrać. Tutaj mamy Epipremnum. Tutaj mikansy za 9,99, niestety takie byle jakie. Tutaj mamy Pink Princess, o Imperial Red. Fajna roślina, ale też nie jest dla mnie. Tutaj mamy Prince of Orange, Painted Lady, taka wielka, duża, ale niestety tylko z jednym pędem. To też trzeba by było ją jeszcze specjalnie rozmnażać i wiecie, to jakoś tak bardziej no zagęszczać. Idziemy dalej, oglądamy. Tutaj mamy ksandu, scindapsusy, draceny. Tutaj mamy fikusy, malutkie, malutki, jeden malutki lirolistny i sprężystolistny. Tutaj mamy lemon lime, philodendron. Tutaj mamy też fajne brazile, szeflery. Tutaj mamy znowu szeflerki. Miałem też, ale niestety nie dało rady. Za to za 9,99 takie ochłapy, nie wiem, no szału nie ma z tymi roślinami. Za 5 może można by było wziąć jeszcze, ale tak to nie ma to nic szczególnego. Tutaj macie jeszcze piękny widok i przechodzimy dalej. Tutaj mamy pachiry, palemki, o, jakieś tam różne. Tutaj mamy półkę znowu z kaktusami, wszystkie są przecenione. Pewno będzie jakaś nowa dostawa. Półka śmierci pusta w połowie. Tutaj mamy takie małe kaktusiki. Zobaczcie, jak mają taką ciekawą rączkę, taki, nie wiem, no, kijek, żeby <laughs> fajnie to wyciągać, żeby się nie pokłuć. Ja sadziłem z tyłu u mnie w ogródku ostatnio kaktusy takie mrozoodporne i tak sobie pokułem ręce, że normalnie szok. Tutaj patrzcie, jaki fajny kaktusik zakwitł. Bardzo ładnie to wygląda, za 2,99. Miejsca niestety nie mam. Sansevierie.
Różnego rodzaju, pokroju. Zobaczcie, masoniany, tutaj jakieś kikiryki, cuda, laurenti. Ta jest fajna też, ta mi się bardzo podoba, ale w sumie mam taką i też się bardzo fajnie rozrasta. Z drugiej strony te wszystkie moje chyba sansevierie przesadzę do jednej takiej doniczki z terakoty, z gliny i postawię na oknie zachodnim. To mi się w ogóle nie podoba. Takie ozdabianie roślin to jest w ogóle no way. Tutaj mamy aloes w takiej doniczce z kokosa. Tam jest zielistka, kawa. Tutaj mamy znowu sansewierię. Birkina ktoś po drodze zostawił. No, fajne. Bardzo ładne. Tutaj mamy te słonie nogi. Nie wiem, jak to się nazywa po polsku. O, peperomie. Też bardzo ładne. Pieniążek. Tam z tyłu były jeszcze patyczaki. No, tutaj mamy, zobaczcie, piękne krotony. O, następne paprocie, bromelie, draceny. Tu są z kolei znowu jeszcze mini monstery i pokrzywki. Pokrzywki bardzo fajnie mi rosły na północnym oknie. Tutaj mamy znowu fajną dracenę, która bardzo fajnie się, bardzo ma fajne w sumie wybarwienie. Jest no zielone, ciemnozielone i białe. Orchidee. Tutaj mamy Anturia, Pink Princess. Moja Pink Princess, nie, którą mam w foliaku, wypuściła kolejny liść i ten okazał się bez różowego. Niestety. O, tutaj mamy, czekajcie, to jest kliwia? Nie. Och, zapomniałem. No, ładnie to wszystko wygląda. Tutaj mamy znowu zielistki, trzy listki. Nie podoba mi się, znaczy podoba mi się, ale nie rosną u mnie te. Tutaj mamy znowu, zobaczcie, pięknego hibiskusa z takim listkiem, z takim czerwonym wielkim kwiatem. Tutaj mamy znowu, co to było tam? Skrzydło kwiaty. Tutaj mamy kalateę. Piękne, od koloru do wyboru. Każdy sobie wybierze, kto będzie chciał, kto umie utrzymać w domu. Ja niestety nie umiem. Maranta. Droga za 8 euro. Tutaj tylko dwa patyki z czterema, z sześcioma liśćmi.
Tutaj mamy znowu peperomię, tego nie wiem, jak się to nazywa. Niestety pokrzywy znowu. I tutaj mamy kwitnące cuda, o, palma kokosowa, dla której jest po prostu za sucho i za mało światła. Tutaj był gaj dracynowy, anturia. Tutaj mamy znowu na dole, jak one się nazywają, fitonie, anturia, o, juki, monstery. Monstery nie zachwycają w sumie. Takie wszystko jest, nie wiem. Tutaj mamy rarytasy, Philodendron decorosum. Mam w foliaku, ale nie chcę się też, nie chcę żyć. Nie wiem, to niech nie rośnie. Tutaj mamy moltet, motlet, pieniążek znowu, sugar. Mój rośnie na oknie zachodnim, słońce go pieści codziennie, ale daje sobie radę. Co my tutaj jeszcze mamy? O, właśnie, Maranta variegata pojechała ze mną do domu. Tutaj mamy piękne ksantosomy, Angel Wings. Tutaj mamy papirusy. Fajne doniczki mają. Co tu jeszcze jest? Pachiry. Nie wiem, co to właśnie tu jest z tą białą wariegacją, ale to też nie jest w moim typie w sumie. 15 euro, ale nie mam do tego jakoś takiego przekonania. Skrzydło kwiaty. Teraz tutaj widzimy znowu piękne zebriny, takie troszeczkę już większe, za, o Jezu, 21,99. No i jeszcze tam zobaczcie, inne alokazje. Tutaj mamy znowu hoje różnego rodzaju. Ja zamówiłem teraz sobie alokazję Frydek Variegate. Jestem ciekawy, co to przyjdzie. Tutaj mamy znowu stanowisko ze wszystkim. Aglaonemy. Ładne, ale to mówię Wam, nie mam już w ogóle na nic miejsca. Syngonia. O, znowu, o, tutaj strelicja jest. Szukałem, czy może gdzieś przypadkiem jakaś wariegacja się nie znajduje, no ale niestety nie było. Zobaczcie, takie tutaj wiszące cuda. O, lipstick plant. Tutaj małpka jakaś. Hoja. No, patyczak.
Tutaj mamy łosierogi znowu, strelicje, Hoya Bella, no też niezbyt, za 19 z czymś. Tutaj mamy łosie rogi w kokosowej skorupie, patyczaki, zielistki, syngonia. Jak ktoś na początku może, wiecie, takie zabiera się za roślinny świat w domu, no to ma pole do popisu, a ja po prostu szukam takich zawsze rarytasów albo roślin, które nie są w sumie tak, wiecie, dostępne. Tutaj mamy bromelię, tutaj mamy znowu rośliny owadożerne i kupiłem sobie chyba 5 rosiczek, żeby je postawić do foliaka, bo w razie gdyby pojawił się, wiecie, jak to się nazywa, znowu ziemiórka. A tutaj patrzcie, mimoza z wariegacją, chociaż nie wiem, czy to była wariegacja prawdziwa, czy nie. No to właśnie te rosiczki, one przyciągają i żrą te ziemiórki. To jest jeden z najlepszych sposobów, żeby właśnie w takim foliaku czy w takiej witrynie zastosować biologiczne. No, tutaj mamy znowu bromelie, ananasy, dzwoneczniki, chyba tak się nazywają. Tam z tyłu zamiokulkas. Tutaj mamy wiszące różne kaktusy. Mam też, ale nie chcę kwitnąć, rośnie tylko hibiskusy, begonie. Tutaj mamy, co to jest? Zapomniałem. No i taki miks różnych kolorowych roślin. Jak ktoś lubi takie kwitnące, kolorowe, to może oczywiście sobie kupić. Zobaczcie tutaj te piękne kalatee. No, zamiokulkasy też patrzyłem, czy gdzieś w razie może nie ma jakiejś wariegacji między nimi, bo to różnie bywa. Czasami można za kilka groszy super rarytasową roślinę zakupić. No ale niestety tutaj nic nie było. I tutaj zobaczcie, ostatni stół z roślinami. Tutaj mamy kaktusiki dla fanów. No super, super wybór. I ostatnie sukulenty. O, Gabi krzyczy. Nie ma gdzie nagrywać w ogóle, wiecie. Jak nie koty jęczą, to znowu papugi drą się i szok. No. Wybór jest normalnie niesamowity. Piękne doniczki. Tutaj jeszcze zajdziemy na ostatni stół palmowy, skrzydło kwiatowy. O, aglaonemy. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się. Pa, pa!